Cześć, z tej strony Marta i to jest mój głos. Ogólnie chciałabym powiedzieć, że na tym kanale będzie Minecraft, czasami ze znajomymi, czasami bez. Przepraszam za mój głos, ale po prostu jestem chora, mam katar i ciężko mi się mówi zatkanym nosem. I do tego bolą mnie zatoki, więc rozumiecie, o co chodzi. Jeżeli macie jakieś pytania związane z tym kanałem, przepraszam za moje mówienie, ale po prostu niewyraźnie mówię, bo jestem już przyzwyczajona do szybkiego mówienia, więc będę się starała mówić normalnie. Jeżeli macie jakieś pytania związane z tym kanałem, to piszcie śmiało w komentarzach. Również polecam kanał Gabriello 11, który też nagrywa Minecrafta, ma własną serię, więc jest bardzo ciekawie. Ja mam jeszcze zdjęcia na profilowym, ale już się powoli robi. Więc czekajcie cierpliwie. Boże, moje mówienie jest Wiem, jestem emocjonalną osobą, ale to też chodzi o inne <laughs> rzeczy.
Okropne.
Dopiero zaczynam, więc nie przyjmijcie miło. Znaczy, ja oczekuję od was tego, ale było mi miło, żebyście... Dobra, nieważne.
I w tym oto momencie dostałam rysik, więc teraz animacja będzie bardziej dopracowana i ładniejsza.
Wiecie, o co mi chodzi. Tak jakby nie pokażę swojej twarzy, bo szanuję swoją prywatność i już kilka razy miałam kanał, na którym pokazałam swoją twarz i byłam tak jakby...
Zhejtowana.
Więc nie będę pokazywać, to chyba, że coś się kiedyś zmieni. Tak więc to wszystko. Dzięki za oglądanie. No i do następnego.